Zobaczmy nowe gameplay z Hellblade 2 Senua's Saga.
I've dreamt of this. This place of fear and fury. Do you hear it?
Kurde, pięknie wygląda.
The heartbeat of the lost ones. I can feel them on my skin.
Kurde, Ninja Theory. No to jest taki cinematic experience.
Inked in blood.
Mhm. Jak od Sony, nie?
I won't stop fighting for them.
Pięknie, super.
Until the very last beat
Tu będzie troszkę więcej chyba walki, gameplayu, zobaczymy.
fades away.
Uuu. Dobra, mamy gameplay już z taką walką. No. No myślę, że to będzie znacznie też większa gra niż ta jedynka. Jedynka to był taki koncept. Kilka godzin, ale też świetnie zrealizowana fabularnie, psychologicznie. Ale tutaj już troszkę musi być tej walki.
You know the truth. All the lives inside me tell me to let go.
No, to jest film.
The shadow will always hang over me.
O, mam jakiegoś towarzysza. Kurde, jest obłęd, jest obłęd, ależ czekam na Hellblade'a. Z tego co wiem, nie ma jeszcze daty premiery dokładnej, ale przyszły rok. Mam nadzieję, że to wyjdzie już. Bo mamy już ten gameplay taki soczysty, siarczysty, obłędny. No jest troszkę więcej już pokazane wreszcie.
I become.
Sztos, nie no. To jest piękne. To taki dla fanów właśnie gier od Sony. Akurat po drugiej stronie barykady Xbox Series X i S. 24. Senua's Saga. Kolejny odcinek znajdziesz na środku ekranu. Kliknij w niego i oglądaj już teraz.